No witajcie. Słuchajcie, mamy już y, połączoną całą rozdzielnię. Praktycznie jest cała instalacja skończona. Napięcie już jest podane. Możecie zobaczyć teraz, jak to wygląda w moim wykonaniu. Taka rozdzielenka. Jak to wszystko wygląda. No i to jest rozdzielnia, y, która nam zasila tutaj tą y, część y, hali i tutaj pomieszczenia są, y, pomieszczenia są te, które Wam pokazywałem przedtem, y, socjalne i, i biuro, prawda? Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko tam y, hula mniej więcej. Y, tutaj mamy, no wszystko już tutaj mniej więcej działa. Lampa jedna działa, tam druga też powinna działać, działa. Lampy na hali też, mimo że jest ich tak stosunkowo mało, ale naprawdę mówię Wam, one dają czadu. Dają czadu i są naprawdę dobre. Są naprawdę dobre, więc jest ich tutaj raptem osiem na tej części hali, a świecą naprawdę super. Co Wam mogę powiedzieć tutaj? Ograniczniki przepięć Dejna, zabezpieczenie ogranicznika przepięć G G trzydzieści pięć. Tutaj mamy bloki rozdzielcze na bezpieczniki, które znajdują się tutaj. Tu mamy rozłączniki na, na poszczególne gniazda trójfazowe, które się znajdują na hali. Zaraz Wam tam pokażę. No i tak to mniej więcej wygląda ta rozdzielnia, więc każdy może zobaczyć i jakby ocenić to. I wszystko tam idzie do góry i rozchodzi się na całą halę. Pokażę Wam gniazda siłowe, jest ich sześć na hali. Tutaj mamy jedno z nich. Tak wygląda. Mamy wyłącznik różnicowo-prądowy B szesnaście trójfazowy na gniazdo szesnastoamperowe i B trzydzieści dwa trójfazowy na gniazdo trzydzieści dwa ampery i B szesnaście na gniazda dwieście trzydzieści woltów.
Tak wygląda każda tutaj skrzyneczka elektryczna. Wszystkie są takie same. Niczym się nie różnią od siebie. Zabezpieczenia mają takie same. I tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy włącznik światła na jakąś tam lampeczkę na zewnątrz i gniazdo podwójne. Tutaj mamy siłę taką samą jak tam, tutaj tak samo, tak samo. Także, także tak to wygląda. A tu mamy stertę śmieci. Nie tylko moich, także nie patrzcie na to, że jestem śmieciarzem. Tu mamy łazienki. Wszystko ładnie świeci. Tu mamy W C jedno, W C drugie. Także wszystko hula, sprawdzałem, wszystkie napięcia są w gniazdkach. Jeszcze mamy miernik przy sobie, będę robił pomiary elektryczne i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wszystko pozakładane. Tak to wygląda. Simon Pin cztery. Bardzo fajny osprzęt w przystępnej cenie. Ogólnie mogę go polecić każdemu. Każdemu, kogo nie stać na Berkera na przykład. Simon Pin cztery jest super. Także tak to wygląda. Aha, jeszcze tu lampy mamy. Lampy mamy takie w biurze lastrowe. Czyli lastrowe, no tak się to dawniej nazywało, lastrowe. Po prostu to są ledy. Ledy. I tu mamy takie pomieszczenie socjalne, gniazdka nad blatem, gniazdo do pieca gazowego, który się będzie znajdował tutaj i światełko. Także tak to wygląda. Słuchajcie, tu mamy lampę. Nie wiem, czy przedtem było widać, jak ona się świeci stamtąd właśnie z, z wejścia, więc... I tak, i tu mamy wszystkie koryta dookoła praktycznie hali idą koryta. Także w razie czego coś dołożyć, cokolwiek, ktokolwiek wynajmie tą halę kiedyś, bo to ta hala będzie pod wynajem, to ma możliwość po prostu dołożenia czegokolwiek. Oświetlenia na razie tyle, ile jest, to jest, ale na pewno jak ktoś już tutaj będzie najemcą, jeżeli będzie chciał, to będziemy wszystko dorabiać, przerabiać. Jeżeli, mówię, jeżeli tylko będzie taka chęć czyjaś, więc Zapraszam, jakby ktoś chciał sobie taką halę wynająć. Bardzo fajna jest ta hala i słuchajcie, <laughs> tutaj wam coś pokażę, bo zacząłem odkurzać tutaj, no jak widzicie, bo sobie stwierdziłem tak, odkurzę dwa metry, dwa metry dookoła tej hali i będzie fajnie, bo w sumie to ja robiłem tylko przy ścianie, prawda? I ja w sumie to nie brudziłem tutaj, ale tak sobie z drugiej strony pomyślałem i te kieruję, i te słowa kieruję do, do jakby do młodzieży, która, która mnie ogląda. Słuchajcie, jak kiedyś będziecie robili, ja tak no właśnie zrobię teraz. Ja odkurzę tą halę całą. Ona nie jest zbyt wielka, zajmie mi to pewnie z pół godziny, żeby to odkurzyć, ale myślę, że jest to no plus tysiąc punktów do po prostu do tego, że ktoś, że ktoś no powie, że naprawdę jesteście firma bidna, ale solidna, nie? Więc ja właśnie taka firma jestem, bidna, ale solidna, więc, więc odkurzę tą halę i mówię, no to zawsze będzie to inaczej wyglądało i, i, i jeżeli będziecie chcieli otworzyć no, kiedyś swój własny biznes, to patrzcie na to pod tym kątem po prostu efektu końcowego, jak to wszystko będzie wyglądało na końcu, prawda? Chociaż no, ta ziemia może tutaj nie jest moja, ale jeżeli już odkurzyłem tyle, od, odkurzę jeszcze, no tutaj też odkurzyłem, więc ten kawałek to już myślę, że mnie nie zbawi, jak odkurzę. Także tak to wygląda. Yy, mam nadzieję, że inwestorzy się zgodzą, żeby wrzucić ten film na internet i żebym wam mógł po prostu pokazać, jak, jak to zrobiłem, prawda? Więc yy, no kolejna po prostu moja realizacja, którą wam pokazuję i którą po prostu możecie sobie ocenić. Ja uważam osobiście, nie mam się czego wstydzić, a yy, więc po prostu pokazuję to, idzie to w, w eter i tyle. A, a jeżeli ktoś uważa inaczej, że ja mam się czego wstydzić, to po prostu to jest jego sprawa i w sumie jego problem i jego, jego ból. Yy, także myślę, że tyle, no kurde, tak to wszystko wygląda i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.